W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak stworzyć na paznokciach budowany efekt marmuru z wykorzystaniem nowych żeli samopoziomujących Self-Leveling Gels z proteinami. Nazywam się Magda, a to jest kanał dedykowany stylizacji paznokci. Naszym dzisiejszym gościem jest Marta Rybicka.
Cześć, nazywam się Marta Rybicka-Sygnat i jestem instruktorką z Lubina na Dolnym Śląsku. Dziś zaprezentuję Wam szybkie i efektowne zdobienie w półtorej godziny.
A jeśli tej jesieni lub zimy czeka na nas lockdown, jak się zachować? Czy muszę zamknąć moją firmę? Nie musisz. Możesz legalnie pracować, tylko musisz wiedzieć, jak się zachować, jeśli przyjdzie do Ciebie policja lub sanepid. W jaki sposób przyjąć lub nie przyjąć kary i jak przeprocedować całe odwołanie. Zapraszam serdecznie na webinar, który będę prowadzić razem z kancelarią K R S. Dzięki niemu dowiesz się wszystkiego i nie będzie Ci straszna wizja lockdownu. Pamiętaj, wiedza daje poczucie bezpieczeństwa i warto być przygotowanym na każdy scenariusz. Do zobaczenia na webinarze. Produkty i narzędzia, których użyjemy w dzisiejszym odcinku, to Self-Leveling Gel z proteinami w kolorze białym, w kolorze przeźroczystym, w kolorze natural, syrenka klasyczna, Bling Bling Master, mandrel o gradacji sto osiemdziesiąt, frezy Indigo Cuticle numer dziewięć, numer jeden, numer osiem, pilnik o gradacji sto na sto osiemdziesiąt, buffer o gradacji sto na sto osiemdziesiąt, fioletowe formy, fioletowy cleaner, cleaner wipe off, acid free primer, waciki bezpyłowe, Perfect Base, Tip Top, pędzelek Aquarel Sting, Indigo Master Nail Art zero zero siedem, pędzelek two in one, Gel Brush sześć, Cupcake Brush. Marmur to ponadczasowe zdobienie. Są takie trendy i trendziki w naszej branży, które się pojawiają, świecą bardzo jasno, a potem szybko nikną. Takie, wiecie, chwilówki. A tymczasem marmur to jest coś, co już od kilku sezonów jest popularne i lubiane, bo jest raz, że efektowne, a dwa, że bardzo proste w wykonaniu. A lubimy takie zdobienia, które są proste w wykonaniu, bo możemy na początku naszej drogi już zaskoczyć klientkę, że potrafimy pięknie zdobić. Najpierw usuwamy z paznokci resztkę materiału ze starej stylizacji. Robimy to mandrelem o gradacji sto osiemdziesiąt, a obroty frezarki ustawiamy maksymalnie na dziesięć tysięcy. Frezem suniemy gładko po powierzchni paznokcia. Pracujemy bez docisku i jednocześnie matowimy płytkę. Przechodzimy do opracowania skórek frezami. Zaczynamy od frezu Indigo Cuticle numer dziewięć. Odsuwamy nim skórki, a z paznokcia usuwamy resztki nabłonka. Frezem matowimy też dokładnie płytkę tuż w okolicy wału. Obroty frezarki ustawiamy od dziesięciu do maksymalnie piętnastu tysięcy. Wykonujemy ruchy prawo, lewo i tak też się przesuwamy. Zmieniamy frez na Indigo Cuticle numer jeden. Pracujemy takimi samymi ruchami.
Frez trzymamy pod kątem czterdziestu pięciu stopni, a obroty frezarki ustawiamy maksymalnie na piętnaście tysięcy. Docisk frezu koncentrujemy bardziej na skórkach i pamiętamy, by do pracy wykorzystywać sam czubek narzędzia. Teraz obroty frezarki ustawiamy między dziesięć a piętnaście tysięcy i oczyszczamy wał okołopaznokciowy z resztek skórek frezem Indigo Cuticle numer cztery. Wciąż pracujemy od prawej do lewej strony. Leworęczne stylistki będą pracować na odwrót, od prawej do lewej. Frez zmieniamy na kulkę Indigo Cuticle numer osiem i to nim oczyszczamy po powierzchni wał okołopaznokciowy. Na tym etapie pracy możemy zwiększyć też obroty frezarki i pracować w przedziale od piętnastu do nawet dwudziestu tysięcy obrotów. Komunikacja to jest klucz w każdej dziedzinie, <laughs> również w naszej. Kiedy stylistka potrzebuje więcej swobody, żeby na przykład dobrze wyciąć skórki, warto zakomunikować klientce, że bardzo proszę, żeby troszkę mi tą rękę przysunąć, podać, odwrócić. Nie ma w tym nic złego i absolutnie nic nieprofesjonalnego. Grunt, żeby ładnie i miło się komunikować. W zamian klientka będzie miała przepięknie wycięte skórki, czysty wał okołopaznokciowy i jej paznokcie będą gotowe do dalszego etapu pracy. Aby dokładniej dojść frezem do wału, obracamy dłoń bokiem i mocniej naciągamy skórę. Najpierw frez prowadzimy prawie po płytce i wykonujemy przy tym ruch odpychający na zewnątrz wału. Następnie odwracamy dłoń do pozycji wyjściowej i delikatnie ściągamy po wale nadmiar skórek. W przypadku, gdy nie chcą schodzić przy danych obrotach, należy wyłączyć frezarkę, zmienić obroty i pracować w odwrotną stronę. Paznokieć skracamy maksymalnie pilnikiem o gradacji sto na sto osiemdziesiąt. Pracujemy gradacją sto osiemdziesiąt i oprócz skrócenia paznokcia opracowujemy go też na półokrągło. Pył odpylamy miękkim pędzlem. Sięgamy po formę. Nie odklejamy jej od papierka, tylko nacinamy na separacji i ostrożnie odrywamy kółeczko ze środka. Formę przykładamy do paznokcia i oceniamy szerokość płytki. Teraz już widzimy, jak ją naciąć. Formę docinamy do pierwszej czerwonej linii i tworzymy niewielkie półkole do czerwonej drugiej linii. Następnie przykładamy formę i oceniamy, czy jej kształt jest perfekcyjnie docięty do paznokcia. Udajemy, że sklejamy formę i sprawdzamy, gdzie mamy wzrost paznokcia. To właśnie w miejscu jego wzrostu nacinamy formę w rękach z jednej i z drugiej strony. Jeśli forma została dobrze docięta, to dopiero w tym momencie odklejamy ją z papierka. Formę delikatnie wsuwamy pod paznokieć i przyklejamy do palca. Następnie obracamy delikatnie dłoń i sklejamy równo pierwszy i drugi kwadracik. Wykonujemy paznokcie w kształcie migdała, dlatego też foremkę zaklejamy na numerze piątym.
To dwa oczka dalej od docelowego przedłużenia, bo żelem będziemy pracować do numeru trzeciego. Punkt zaklejenia formy układamy na równej linii z wałem okołopaznokciowym. Teraz możemy bezpiecznie zakleić formę i sprawdzić, czy jej środek również przechodzi przez środek palca. Sięgamy po fioletowy cleaner w pędzelku. Odsączamy go od ścianki butelki i aplikujemy na paznokcie bardzo cienką warstwę preparatu. Sprawdzamy, czy cleaner odparował i nakładamy warstwę Acid Free Primera. Pędzlem do żelu Indigo two in one Gel Brush numer sześć wcieramy w naturalną płytkę niewielką ilość Perfect Base. Utwardzamy przez trzydzieści do sześćdziesięciu sekund w lampie. Przechodzimy do budowy szkieletu. Clear. Lepkość sto dwadzieścia. Haha, nowy żel. Jesteśmy bardzo dumni z całej kolekcji Self-Leveling, ale Clear to jedna z tych pozycji, na które bardzo dużo stylistek czekało, więc duma i szczęście, że w końcu już jest dostępny. Lepkość sto dwadzieścia oznacza, że produkt samopoziomuje się dość wolno, zatem początkujące stylistki nie muszą się martwić o to, że skórki zostaną zalane albo że nie zdążą wykonać całej pracy. Idealny dla początkujących. Spróbuj, przetestuj, pokochaj. Niewielką ilość żelu wcieramy w naturalną płytkę. Pobieramy większą kulkę i wykładamy ją na formę, wyciągając ją do wolnego brzegu tak, żeby zbudować idealny szkielet. Utwardzamy od trzydziestu do sześćdziesięciu sekund w lampie. Pod szkieletem zaklejamy mocno formę, dzięki temu uwolni się od żelu, a my ściągniemy ją w bezpieczny dla konstrukcji sposób. Na paletkę Nail Art wykładamy żele Self-Leveling Natural siedemdziesiąt i White dziewięćdziesiąt. Przez środek i od góry dokładamy żel Self-Leveling Clear w lepkości sto dwadzieścia. Produkty wykładamy pędzelkiem Indigo two in one Gel Brush numer sześć. Całość posypujemy syrenką klasyczną i Bling Bling Master. Za chwilę będziemy mieszać nasze żele samopoziomujące z pyłkami, z efektami, aby uzyskać unikatową wersję żelu. Dzięki temu marmurek dostanie porcję niewymuszonego blasku. Zmieniamy pędzelek na Aquarel Sting i delikatnymi ruchami prawo, lewo wykonujemy maziajki po żelach. Ponownie sięgamy po Indigo Gel Brush two in one numer sześć. Robimy posuwiste, lekko trzęsące się ruchy i prowadzimy pędzel od prawej do lewej strony po paletce, nabierając na włosie odpowiednią ilość produktu, tak aby zbudować idealny paznokieć. Ściągamy żel na paznokieć i delikatnymi ruchami rozprowadzamy materiał raz w prawo, raz w lewo. Produkt dopychamy delikatnie do wału. Pamiętamy, by pędzlem pracować tylko na powierzchni żelu. Jeśli zabraknie nam produktu, to dobieramy go z paletki. Następnie pędzelkiem Aquarel Sting dociągamy żel dookoła wału. Odwracamy paznokieć i czekamy, aż żel się wypoziomuje. Wracamy do normalnej pozycji i wyrównujemy powierzchnię na tyle, na ile jest to możliwe. Utwardzamy paznokieć przez piętnaście sekund w lampie. Wyciągamy i delikatnie zaciskamy z zaciskarką ściany boczne od miejsca wzrostu paznokcia do wolnego brzegu i utwardzamy od piętnastu do trzydziestu sekund. Wacikiem nasączonym cleanerem Wipe Off przemywamy paznokieć. Dlaczego stylistki kochają żele samopoziomujące? Bo skracają czas pracy. Po pierwsze, dużo łatwiej jest nimi stworzyć równą powierzchnię, więc przykładowo górny łuk tworzy się po prostu łatwiej i szybciej, a po drugie, będzie dużo mniej opracowywania i piłowania już utwardzonej masy. Wystarczy kilka ruchów mandrelem, jeżeli jesteśmy już wprawioną stylistką, i voilà, nasz górny łuk jest piękny. Wybieramy mandrel o gradacji sto osiemdziesiąt. Obroty frezarki ustawiamy maksymalnie na dziesięć tysięcy. Opracowujemy powierzchnię paznokcia. Mandrelem pracujemy również w okolicy wału okołopaznokciowego, aby precyzyjnie opracować materiał przy skórkach. Sięgamy po pilnik o gradacji sto na sto osiemdziesiąt, pracujemy gradacją sto osiemdziesiąt. Pierwsze trzy ruchy wykonujemy prostopadle, a następnie ruchem odpychającym opiłowujemy linię włosa i pracujemy od prawej do lewej strony. Na koniec podpiłowujemy lekko krawędzie do ich wyrównania. Jeśli zajdzie taka potrzeba, wracamy do wcześniejszych ruchów pilnikiem. Powierzchnię wyrównujemy bufferem, najpierw gradacją sto, a później sto osiemdziesiąt. Paznokcie nabłyszczamy tip-topem. Cienkim pędzelkiem Indigo Master Nail Art zero zero siedem możemy sobie pomóc dociągnąć, dotrzeć tym topem do trudno dostępnych miejsc. Utwardzamy przez trzydzieści sekund w lampie. Gotowe! Tak prezentuje się marmur na paznokciach wykonany z mieszanki trzech żeli samopoziomujących. Dodatek błyszczących drobinek dodaje stylizacji niewymuszonej elegancji. I to już koniec naszego odcinka. Dajcie znać w komentarzu, jakie jeszcze ponadczasowe stylizacje wykonujecie w swoim salonie. Pamiętajcie, że jesteśmy zawsze w czwartki o godzinie siedemnastej. Dzięki za uwagę. Cześć!